I halo, halo, siemanko gracze OneBlocka, zapraszam serdecznie wszystkich na event Build Battle. Aby dołączyć do eventu, wystarczy wejść na mojego Discorda, zapisy na event startują dzisiaj i będą trwały do czwartku wieczora. Liczba miejsc jest ograniczona i wynosi 50 osób. A na czym będzie polegał event, zapytacie? Już skakuję, kochani, do dziury i wszystko wam pięknie tłumaczymy. No i witamy na naszej wyspie eventowej.
Siemano widzowie.
W tej części dowiecie się wszystkiego o evencie. Lecimy! Kochani, do dyspozycji macie 15 na 15 kratek, w których musicie wybudować coś, co przekona nas, że to właśnie wy jesteście najlepszymi budowniczymi, jakich widział świat. Specjalnie dla was, zawodników, zostanie przygotowane 50 miejsc, w których będą mogli budować swoje projekty. Do wygrania są niesamowite nagrody, kochani. Za pierwsze miejsce gracz otrzyma rangę GVIP, za drugie miejsce otrzymacie 10 milionów dolarków, a za trzecie miejsce gracz otrzyma 5 milionów. Kochani, nikt nie jest przegrany w tym evencie, każdy wygrywa, to dlatego, że każdy gracz z pozostałych miejsc otrzyma po 100 tysięcy dolarków za wzięcie udziału w naszym evencie. Pamiętajcie, aby wziąć udział w evencie, należy wbić na Discorda i na specjalnie przygotowanym kanale napisać wiadomość sklejonym SS-em subskrybowanego mojego kanału YouTube. Oczywiście dopisać wiadomość z waszym nickiem z gry. Kochani, my lecimy ogarnąć wyspę z JB-siem, a wy udostępniajcie film, zostawiajcie suby z dzwoneczkiem i komentarze pod filmem. Przypomnę, że najlepszy komentarz pod filmem wygra nagrodę specjalną na evencie, którą jest 1 milion dolarków. Oczywiście z całego eventu będzie live na moim kanale, jak co prawie każdy live. Zbieramy kasę na Amelkę. I kochani, serdeczne podziękowania dla naszych super budowniczych. Ich niki i postacie się wam tu teraz wyświetlą. Ja już się, kochani, z wami żegnam i do zobaczenia w grze.